Krokiem krok, taka trasa, okno, drzwi, wciąż z kąta w kąt.
Znajdujemy się w pięknym miejscu, czyli w muszli koncertowej tutaj w Ziębicach przy Ewangeliku. Kolejny koncert, tym razem w szczytnym celu, czyli Ziębice pomagają powodzianom, Ziębice dla powodzian, tak nazywa się ta impreza. Bardzo się serce raduje, że tyle osób przyszło. To jest bardzo też dobry znak, bo pogoda dopisała. Tydzień temu nie bylibyśmy tutaj, bo wszyscy byli zaangażowani w ratowanie swoich dobytków tutaj w znacznej części też naszego powiatu. Mówimy o Bardzie, więc zbieramy tutaj pieniądze w różnej postaci dla właśnie, chcemy pomóc szkole podstawowej w Bardzie, żeby jakby dofinansować ich remont, który przed nimi przecież. Impreza jak zwykle tutaj spontanicznie powstała. Ksiądz Aleksander Ilnicki jest pomysłodawcą. No i udało się mu zorganizować i zaangażować sporo osób do, do tej inicjatywy. Także Radio Gromnik się do tego włączyło z przyjemnością. I myślę, że warto takie imprezy robić, tym bardziej, że sami nie możemy tam pojechać pomagać, bo tam już jest sporo osób, to możemy tutaj na miejscu.
Jesteśmy w Ziębicach, jesteśmy przy muszli koncertowej. To jest zupełnie spontaniczne spotkanie z inicjatywy księdza Aleksandra Ilnickiego. Pomagamy naszym powodzianom, pomagamy powodzianom z naszej gminy, z, z terenu powiatu, może szerzej, z terenu powiatu ząbkowickiego. W szczególności mamy na myśli naszych przyjaciół z Barda, ale również i innych. Są koła gospodyń wiejskich, dziewczyny zrobiły swoje potrawy, upiekły ciasta, przyszli lokalni artyści. Wszystkie pieniążki, które dzisiaj zbierzemy z tej imprezy, właśnie zostaną przekazane na ten charytatywny cel.
Ale przeszedł ten obraz do następnej licytacji i jest tutaj kolejna osoba, która daje dwieście złotych, czyli mamy siedemset złotych.
Obłoków na niebie i echem błądzącym wśród ptaków i gwiazd. Nie nazwę się nawet zgubionym wspomnieniem, bo wszystko co piękne gdzieś jeszcze jest w nas.
Mamy przynajmniej taki dostęp do tych lokalnych wiadomości. Zachęcam do słuchania i pan Piotr będzie odpowiedzialny za przebieg licytacji.
Zawsze warto się Popieramy takie inicjatywy i będziemy chętnie uczestniczyły w takich inicjatywach, jeżeli tylko się pojawią.
Pan Piotr przejmuje obraz, bo pani się już wstydzi. Dziękujemy bardzo pani.
Mamy duże serca i nasze, nasze koło gospodyń wiejskich ma również duże serca.
I teraz to będzie pierwszy obraz, który będzie przedmiotem licytacji.
Skrzyknęłyśmy się w niecałe półtora dnia od informacji, którą dostałyśmy, żeby wziąć udział w tej inicjatywie, więc to świadczy po prostu o tym.
Proszę Państwa, ja proponuję następującą formułę. Chciałbym, żeby te licytacje odbywały się w trakcie
I kiedy dzisiaj widzę dziecinny To w oczach widzę moją twarz i słyszę dobre rady na trudne dni, co w życiu tak pomogły mi.